Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak.
Kogo?
Mamę.
Ale dobra, dam ci pozdrowić mamę, pod warunkiem, że zaśpiewasz nam jakąś piosenkę. Znasz jakąś piosenkę? Albo wiersz?
Tak.
No to słucham.
Babcia stała na balkonie. Goły dziadek depilował. Babcia go ujrzała, od razu zemdlała.
E, przepraszam, to się wytnie, to się wytnie, chociaż to audycja na żywo i nie wiem, co my z tym fantem e, zrobimy. Jonathanie, bardzo pięknie, no to teraz możesz pozdrawiać e, kogo chcesz. Proszę bardzo.
Dziadka Stasia.
Dziadka Stasia. To tego, którego depilowała babcia, tak? Wolisz dorosłych czy dzieci leczyć?
Dorosłych.
Dorosłych, tak jest, zdecydowanie bardziej opłacalne. E, jak masz na imię? Przedstaw się.
Amelka.
Amelka. I Amelka teraz e, zapowie piosenkę. Proszę bardzo, Amelko, zapowiadaj. Gustavo Lima i tytuł piosenki?
Gustawo Rina.
Jaki? Bala?
Balada.
Balada, balada, czyli czeczerecze, czeczerecze. Dzieciaki pozdrawiają wszystkich. Uwaga, na trzy, cztery. Pozdrawiamy. Uwaga, trzy, cztery. Czeczerecze, to jest czeczerecze, proszę bardzo. To panowie, co? B M W może być? Mercedes może być? I Porsche.
A ja, a ja bym chciał mieć wyścigówę.
Wyścigowe, tak jest, i wyścigową wyś...
No i by tak szybko jeździć.
I wyścignąć wszystkich. Dobrze, to my życzymy szeroki... Jeszcze, jeszcze raz? Opla sobie kupię, dobra.
Radio Fama. Zawsze gramy dla ciebie.